Jak oszczędzać w firmie? Biznes, porady biznesowe. 18 grudnia 2021 roku. Konieczność oszczędzania dotyczy nie tylko osób prywatnych, ale również całych firm, które mają problemy finansowe lub niebawem zaczną je mieć. Dlatego też warto uważnie przeanalizować wszystkie firmowe finanse i sprawdzić, gdzie i jak oszczędzać w firmie bez straty na jakości oferowanych produktów i usług. Spis treści. Często popełniany błąd. Warto pamiętać, że nie najlepszym pomysłem jest oszczędzanie na pracownikach i cięcie kosztów ich pracy. W poszukiwaniu firmowych oszczędności trzeba najpierw sprawdzić, gdzie wydajemy zbyt wiele lub kiedy pieniądze uciekają bez większej kontroli. Czasem wprowadzenie tylko niewielkich zmian może prowadzić do całkiem sporych oszczędności, które można wykorzystać w innych obszarach działalności firmy, między innymi na inwestowanie czy rozwój. Jak oszczędzać w firmie? Aby oszczędzanie było skuteczne, potrzebny będzie przede wszystkim dobry plan. Wszystkie chaotyczne działania czy szybkie cięcie kosztów bez głębszej analizy mogą bowiem spowodować więcej szkód niż korzyści. Warto więc spędzić nieco czasu na sporządzeniu konkretnych dokumentów, tabelek z wydatkami na konkretne cele, a dopiero potem zabierać się za zmniejszanie wydatków. Oszczędzanie powinno być planem długofalowym, w który warto wdrożyć także pracowników. Wiele ich nawyków również można zmienić, co spowoduje, że część niepotrzebnych wydatków zostanie zatrzymana. Zobacz też, jak zarządzać budżetem domowym. Gdzie szukać oszczędności w firmie? Oszczędności w firmie można szukać w wielu obszarach. Dobrym rozwiązaniem może być delegowanie części usług czy działań do zewnętrznych firm. Niewielkie firmy nie muszą mieć chociażby prawnika czy księgowego na etacie. W tej kwestii dobrze sprawdza się outsourcing, czyli powierzanie tych działań zewnętrznym specjalistom. Nie trzeba tworzyć etatu, wystarczy co miesiąc opłacić fakturę. Podobnie jest w przypadku informatyków, szczególnie w tych firmach, gdzie nie są oni potrzebni na co dzień. Wydatki na systemy informatyczne można również ograniczyć poprzez wykorzystanie nowoczesnych rozwiązań i trzymania sporych części danych w chmurach. Technologie cloud computingowe są zdecydowanie tańsze niż utrzymywanie własnych serwerowni czy nieustanne inwestowanie w nowy sprzęt. W poszukiwaniu oszczędności warto również zwrócić uwagę na wydatki związane z reklamą, marketingiem, reprezentacją, a także delegacjami pracowników. Być może w niektórych przypadkach nie ma konieczności osobistych wyjazdów, wystarczą możliwości, jakie dają telekonferencje oraz wirtualne spotkania.
Można również ograniczyć koszty służbowych spotkań, a także firmowych samochodów oraz floty pojazdów. W wielu przypadkach o wiele taniej wyjdzie wypożyczyć auto w razie potrzeby, zamiast utrzymywać firmowy samochód, który przez sporą część czasu stoi nieużywany. Pomysły i przykłady, jak oszczędzać w firmie. Dobrym pomysłem na oszczędności będzie również dokładne przeanalizowanie wydatków na telefony czy internet. Obecnie dostawcy tego rodzaju usług mają ciekawe pakiety dla przedsiębiorców, które pozwalają na znaczne obniżenie comiesięcznych wydatków. Zobacz, czym są moje usługi. Kolejnym przydatnym działaniem będzie ubezpieczenie firmowych sprzętów, szczególnie tych, których naprawa sporo kosztuje, a które są niezbędne w codziennej pracy firmy. Dobrze ubezpieczony sprzęt to gwarancja, że w razie jakichkolwiek problemów nie trzeba będzie ponosić kosztów napraw z własnej kieszeni, a także będzie można liczyć na maszyny i urządzenia zastępcze. Oszczędzanie w firmie powinno być elementem dobrej praktyki w każdym przedsiębiorstwie. Plan oszczędzania nie powinien być wdrażany dopiero wtedy, gdy źle się dzieje, a firmowe finanse niebezpiecznie pikują w dół, a konto firmowe jest prawie puste. Przemyślane działania związane z ograniczeniem wydatków mogą pomóc firmie w rozwoju oraz skutecznym zarządzaniu. Jeśli właściciel firmy sam nie bardzo widzi możliwości oszczędności, dobrym pomysłem będzie skorzystanie z usług zewnętrznych doradców, którzy obiektywnie przyjrzą się finansom przedsiębiorstwa i ocenią, gdzie można uciąć koszty i znaleźć spore oszczędności bez obniżania jakości i sprawnego funkcjonowania firmy. Jeśli masz dodatkowe pytania lub sugestie, jak oszczędzać w firmie, podziel się nimi w komentarzu pod artykułem. Zachęcamy także do udostępniania naszych treści w kanałach społecznościowych.